Moment, w którym zaakceptujesz wszystkie negatywne sytuacje w swoim życiu i zaczniesz je postrzegać jako skarb, jako coś niesamowitego, to jest moment, w którym możesz się uwolnić i zacząć mega wzrastać duchowo i wejdziesz wtedy na wyższy level. Dlaczego? Bo to jest trochę tak, że światło, czyli te nasze spełnienie, właśnie rozwój duchowy, miłość i tak dalej, obfitość, chce do nas wejść, ale nie może, bo nie ma tutaj miejsca. Ok? I żeby te miejsce stworzyć, to właśnie my dostajemy testy w postaci negatywnych doświadczeń, jakiejś straty, jakichś negatywnych emocji i tak dalej. I w momencie, kiedy my pokonamy te negatywne emocje w postaci powiedzenia, że one są dobre, że dziękuję za nie, że przyjmuję z wdzięcznością, że wiem, że to przynosi mi obfitość, zdrowie, światło, to w tym momencie one nas opuszczają i w ich miejsce wchodzi to światło, które jakby spowodowało na początku te cierpienie. Bo to jest trochę tak, że te światło chce do nas wejść, ale nie ma miejsca i my czujemy presję jakby tego naporu, tego światła w postaci właśnie tych negatywnych emocji. I z momentem, kiedy podziękujesz za te negatywne emocje, powiesz, że dziękujesz za nie, prosisz więcej o nie, bo wiesz, że one dają ci światło, w tym momencie te światło do ciebie wchodzi, a ty rozwijasz się duchowo i twoje pragnienia też do ciebie przychodzą. Tak to zacząłem obserwować u siebie i myślę, że u ciebie może być bardzo podobnie. Spróbuj i daj znać, jak to u ciebie działa. Peace.